Siemaneczko, Liska z tej strony, MrAdamo15, lecimy z kolejnym odcineczkiem z Deluxe Ski Jump 4, 4, 4, bo mamy trzech Rusków i mi się 4 pomyślało. Ale Ruski Ruskami. Drugi konkurs, jak już wiecie, dwa konkursy w Gapa, dwa konkursy w Bischofshofen. No, po pierwszym odcinku jestem bardzo zadowolony i myślę, że jeżeli pod tym odcinkiem wbijecie 700 łapek w górę, to trzeci konkurs, czyli trzeci odcinek z Deluxa wskoczy. Jak najszybciej oczywiście na YouTube'a. Podobają wam się skoki, wiem o tym, bo już w tamtym roku, już w poprzednim, jak tam mi się zachciało, dobrze wam się to oglądało, łapkowało. <clears throat> Teraz jest jeszcze lepiej, więc mnie to się podoba. To zacznijmy od tych trzech Rusków wspaniałych. Roman Siergiejewicz z Denisem sobie będzie Korniłowem walczył. No co, my jesteśmy już po tym turnieju czterech skoczni oczywiście na żywo. To, co się stało, to chyba dla każdego Polaka, niezależnie czy kibica skoków narciarskich, jakiegoś takiego porządnego, ale normalnego Polaka, to obiło się o uszy i jest na pewno czymś pięknym. Oj, Denis, nie pokazałeś się teraz. Czyli Denisa nie mamy już w drugiej serii na pewno. Niestety to jest właśnie Deluxe Ski Jump, że zależy jak się wybije. No to trzeci Rusek, może trzeci Rusek się poprawi chociaż. Nie wiem, co się dzieje, ale niekiedy jest tak, że fajnie 4-5 pod rząd naprawdę poleci tyle, ile bym chciał. <coughs> Kaszelek, sorry. A potem dwójka czy trójka zjebie, nie wiem czemu. Chociaż robię identycznie to samo. Jewgenij sobie poleciał, zobaczymy jak tu Andy Kofler, pierwszy z innych niż Rosjanin. Piękny skok, numer 1. I wygrywa oczywiście. Z Klimowem. <clears throat> Pierwsza polska para. Kento Sakuyama kontra Mr. Adamo 15. Zawsze w każdej grze takiej muszę jebnąć swoją postać, bo bym chyba zgłupiał. Ja bym tego nie zrobił. Kento skoczył tak 2 na 10. Myślę, że tu na luzie jest do pokonania. Ale wiecie, na luzie to tylko jak się mówi przed skokiem. Później jest problem, ale ten skok jeszcze lepszy niż kwalifikacja. Bardzo dobre, 133,5 metra <clears throat> i jestem trzeci bez żadnych problemów. Andre Tande kontra Taku Takeuchi. Ale wracając do normalnych skoków, no to co zrobiła ta nasza, no może Trójca Święta, bo ole kurwa, odleciał teraz Daniel. Prawie rekord. Metra mu zabrakło. Kamil, oczywiście Piotrek i Maciek. <clears throat> No to powiem wam szczerze, zrobiło furorę moim zdaniem w skokach narciarskich, jakichkolwiek. Przez tyle lat, ile żyję i ile oglądam to. Tak jak mówię, ci co... Tutaj naprawdę tak jeszcze wracając, bo tu będę tak trochę mówił na temat na żywo o skokach narciarskich i tym, co się dzieje w Deluxie, ale ta para była naprawdę bardzo mocna, bo Lucky Loser naprawdę 1,5 metra skoczył gorzej od <clears throat> Daniela i tutaj naprawdę grubo. Teraz Anders Fannemel kontra Ronan Lamy Chappuis. Więc tutaj spokojna para, mało interesująca dla nas. Ale skok taki, nawet, nawet. To, że Kamil walczył, wiadomo, o zwycięstwo w turnieju czterech skoczni, no to tam dużo osób wiedziało i no ciągle mu tam raz był pierwszy, raz był drugi, jak to się mówi, w turnieju czterech skoczni, bo wygrał dopiero w Bischofshofen zawody. Ale po prostu był blisko. Ciągle tam coś kombinował. Ale to, że Piotrek i Maciek znajdą się tak wysoko, to chyba nikt z naszych tutaj w ogóle kibiców, czy w ogóle obojętnie kto nie myślał, tak, na ten temat, że tak się stanie. Co do Daniela Andre Tande, no to chłopak miał dużo szczęścia. Słuchajcie mnie do końca. Miał dużo szczęścia przez cały konkurs, aż do ostatniego skoku. No bo to, że trafiał w zajebiste warunki, to, że mu tam wiało pod narty, to, że wiadomo, umiał to wykorzystać, no to to już jest druga akcja. Ale po prostu, no, miał naprawdę niekiedy farta. No ale ostatni skok, no to pech chyba stulecia. Po pierwsze, że miał problemy z mocowaniem nart. To już tam dużo osób to widziało. No i teraz nie wiadomo, czy on dostał ten boczny podmuch wiatru przy wyjściu z progu i stracił właśnie tam kontrolę, plus właśnie to mocowanie, którego wybiło z tropu i już w ogóle potem myślał tylko, żeby wylądować. No bo <clears throat> takiego pecha no to rzadko się w ogóle dostaje w skokach narciarskich, a już tym razem w najważniejszym ostatnim skoku, bo ten skok no, walczył o to, by wygrać, tak? No ten skok dawał mu wygrać albo nie wygrać. A on dość, że przegrał z Kamilem, to jeszcze przegrał z Piotrkiem. Ale teraz taka ciekawostka dla was wszystkich. Co by się stało, gdyby, nie daj Boże, Andre Tande, nie wiem, podparł to. Upadł. No podparł to to już tak na luzie powiedziałem. Ale naprawdę, no gdyby chociaż, nie wiem, na dupie wylądował, zjechał na dupie ręką, by się tam rękami obydwoma się podparł. No kurwa, nie wiem jakim cudem jaka chwala dostał 3-4 dwudziestki za ten skok, ale okej, to jest Deluxe Ski Jump. To już w ogóle dla niego to byłaby katorga, bo chyba tam dostał po 13-14 punktów, mi się tak zdaje, za ten skok od sędziów, tu mówię. Ale chyba 6,5 punkta Maciek tracił właśnie w ogólnej klasyfikacji turnieju czterech skoczni właśnie do trzeciego miejsca, więc jeżeli podparłby to straciłby na pewno po te 2 punkty jeszcze, bo myślę, że dziesiątki, jedenastki by dostał. Czyli po 2 punkty od 5 to jest około 10 punktów, tak? A Maciek tracił tylko 6,5. Czyli mielibyśmy biało-czerwone podium, gdyby no Norwegowi jeszcze bardziej się tu, jak to się mówi, pech dopisał. No, z jednej strony no dobrze, bo on i tak walczył tutaj o wysokie miary, więc dobrze, chociaż to trzecie miejsce na podium dostał. Ale <clears throat> nasi i tak dali radę, bo ja jestem siny. To, że moje gardło nadal jest takie, jakie jest, Boże, Mackenzie by leciał, jakby chciał, nie mógł. I mówię do was jeszcze nie w pełni sprawnym i trochę mnie drażnią jeszcze właśnie takie rozmowy. Przez weekend jeszcze tam odpoczywałem, dlatego nie mieliście filmów w ogóle. O kurwa, Vincent to się teraz rozhulał. Czego żałuję? Po pierwsze, no w sobotę miałem gości, a naprawdę w piątek no nie czułem się jeszcze tak bardzo na siłach, żeby to nagrać. No w niedzielę to już nagrałem dla was, macie w sobotę, przepraszam, w poniedziałek macie bardzo, ale to bardzo ładne odcinki, więc jeżeli ktoś nie oglądał wczoraj, zapraszam serdecznie, bo tam dwa dobre odcinki, jeden z Farminga, a drugi z Wreckfesta. Więc pamiętajcie, 700 łapek i lecimy z trzecim konkursem. Florian nie wiem jakim cudem przegrał. No tak, jak się dostaje dwie dwudziestki i 3 19,5, to się nie ma co dziwić, Rysiu. <clears throat> Jakub Janda, Władimir Zografski, sorry za to moje krząkanie, ale niekiedy po prostu nie mogę już nic powiedzieć. Jakub. Moim zdaniem co do Jakuba Jandy, bardzo dobry turniej czterech skoczni, bo tam widziałem, że dobrze skakał równo po te 130 metrów, niekiedy był wysoko, nie aż za bardzo wysoko, ale jak na jego poprzednią formę, no to dobra akcja moim zdaniem, więc trzeba się cieszyć, że w ogóle mu się tak udało. Ale my rozbiliśmy system i myślę, że teraz jedziemy do Polski, do Zakopanego, do Wisły. Chyba najpierw do Wisły, potem do Zakopanego. Nie wiem, sorry. Ale zawsze mi się to myli. No po raz pierwszy od chyba 2 lat, tak? To się dopiero zaczyna, że Wisła też wkroczyła do tego Pucharu Świata i tak wtedy taki trochę Puchar Polski się robi, co nie? Tam jak jest turniej 4 skoczni, to tu jest turniej 2 skoczni w Polsce, więc jeszcze by się przydały jakieś tam <clears throat> dwie skocznie w Polsce i byśmy mogli zrobić jakiś Polish Turniej Cup, co nie?
I to było dobre. Andreas Wank kontra Jan Ziobro. Widzicie, no nie zauważyłem, że to Polak już będzie skakał. Trochę żeśmy się rozgadali. No, bo ktoś nam napisał w komentarzu emocje jak na grzybach, więc musiałem o czymś powiedzieć, a właśnie, no wiadomo, no o czym mogę mówić w skokach? Tylko o skokach. No Janek przegrywa. Tutaj z Andreasem niestety nie poleciał. I jak tutaj Jankowi wyszło? Najgorzej. Nie mamy Janka w drugiej serii. Czyli na razie to tylko Mister Adamo 15. Byłem jako jeden z Polaków. Teraz to się dopiero cieczka Polaków zacznie. Wszyscy się tak ustawili, że pod koniec są stawki. Dawida Kubackiego nie ma, bo nie przebrnął przez kwalifikacje. Tak wam tylko powiem, bo nie wiem, czy mówiłem. Niestety, no, najgorszy skok, jaki mógł mu wyjść chyba, bo reszta tam skakała jakaś, jako tako, ale mogła, tak, ale tu niestety wyszło lipa. Stefan Kraft, Maciej Kot, to będzie gruba akcja. Co do... O Jezus Maria, ale poderwał chłopak. To już jest pewne. Mówię, już tak wyrwie się nartami, to już daleko nie będzie. <clears throat> Niestety. Dlatego Maćkiem wolałem już na luzie później. Co do Stefana Krafta. Nie wiem, co mu się stało w Bischofshofen, czy jak tam ludzie mówili, zachorował, czy coś go brało, czy cholera wie, co było z nim nie tak, ale po prostu jak nie ten człowiek. Wiadomo, jest forma, potem może formy nie być, może uciec, może cholera wie co być, co nie, no ale to, co się z nim stało, no ja nie mogłem na to patrzeć. Chociaż wiadomo, człowiek kibicuje Polakom, no ale jak wie, że na przykład taki Daniel Andre Tande, Stefan Kraft i inni tego typu pierdoły skaczą dobrze, a tutaj psują na miarę, no to jest trochę dziwne. Co do Stefana, naprawdę. Byłem bardzo, ale to bardzo zdziwiony, że skakał po 120 metrów w warunkach, w których on powinien skakać po 140. Ale mówię, no większość osób mówiło, że ma jakieś tam przeziębienie, jakąś grypę, wirus, cholera wie i dlatego go tak męczy, to wszystko nie daje rady, ale chciał skakać, bo tam niektórzy jak Freund czy Hayböck go odpuścili konkurs. Coś mi tutaj migło, ale mi się nic nie wyłączyło. Bo niekiedy jak jest dźwięk Windowsa, to się coś dzieje. Simon Ammann, Tom Hilde, pamiętajcie, o Jezus, dobra. Obiecałem wam, że będę skakał bez telemarku, więc tak właśnie zrobiłem.
No ale Simona już w drugiej serii na pewno nie zobaczymy. No bo nie wierzę tą Hildę. Poleci tak fatalnie, już wiemy po samym wyjściu z progu, że to już będzie daleki skok. Po wyjściu z progu naprawdę w Deluxe Ski Jump można bardzo dużo zauważyć. Wiadomo, można wyjść wysoko, ale zjebać w locie, tak? Ale nie da się aż tak zjebać w locie, no może, że się wyrwie nartami tak bardzo, że te narty zaczynają falować. Skok około 130 parę metrów. Eliasa Tollingera, czyli tego w ogóle dziwnego Austriaka, że tak powiem, bo pierwszy raz o nim słyszałem w ogóle w skokach narciarskich, a Awantura kolejny wariat z Czech. No i zobaczymy, to będzie dobrze, ale myślę, że Tomasz Wańczura tutaj właśnie wygrywa, bo skoczył tyle, ile powinien. Piotr Żyła, Andreas Wellinger. Zobaczymy. Co do Piotrka, no zajebisty po prostu. Od kiedy został mistrzem Polski, skacze jak natchniony. No nawet w Deluxie nawet dobrze mu poleciało. Naprawdę, to co zrobił jako ten mistrz Polski, no wiadomo, nie było Kamila, więc to też tak 2 na 10 nie wszyscy byli. Ale no skok, myślę, że Andreas wygra. A jednak przegrał. Zobaczcie, chociaż skoczyli tyle samo. To ja nie wiem, jakie dostał noty Piotrek Żyła. A, Boże, dwa razy klikłem. Alex Insam i Jarko Mette. Bardzo ciekawa para. Jarko Mette, że tak wysoko to jestem silny, ale Alex, ale teraz poleciał chłopak. Jak na Włocha to jestem silny. Właśnie to jest najlepsze, że tutaj to wszystko, można tak powiedzieć, zależy ode mnie. Oni mają tu coś wgrane w sobie, co nie? Jakieś tam kombinacje, że jednemu tam wychodzi źle z progu, raz dobrze, raz źle, co nie? Bo widać, że prawie każdemu wychodzę tak samo z progu, ale na przykład tak Klimek. Klemens Murańka coś miał wgrane, że bardzo wysokie czucie miał, że bardzo od razu wyrywało mu coś. No ale mniejsza o to. Ostatnio Kamilowi nie poszło w poprzednim konkursie, bo nie zakwalifikował się. Teraz skacze z Andrzejem Stękałą. Po prostu samo wgranie Andrzeja Stękały tutaj do konkursu, co ja gram w Deluxie, to taka beka, co nie? A na razie skacze zajebiście. Najlepiej chyba z Polaków. 26 Kamil Stoch. No, Andrzej niestety słabo. Tym razem słabo. I go nie ma w drugiej serii, tym skokiem. Tak. Na razie dwóch Polaków nie mamy. Maciek jest 27, jest ostatnim Polakiem, ostatnim w ogóle, którym się kwalifikuje. Nie, Rysiek Fraj tak jest ostatni. Ale z Polaków tak, nie będziemy mieli na pewno na razie w drugiej serii Andrzejka i Janka. No i teraz omawiany <clears throat> niedawno Klemens Murańka.
Gdzie? Jak ma wyrwane narty od razu do góry? Przecież czegoś takiego nie było. 23. W tym momencie patrzmy w ogóle, o co w tym chodzi. Ale Klemens jest... Będzie jako ostatni lucky loser, jeżeli Pius Paszke skoczy. Dobrze. Pius Paszke w ogóle w drugie miejsce w kwalifikacjach. Powiało, mówiłem wtedy, bo pamiętam, że ten skok akurat miał dobry z powodów wiatru. Teraz wygrywa nad Klemensem Urańką. No to już jest gruba akcja. O 0,1 punktu. Zajebiście. Stefan Huda, lider oczywiście turnieju czterech skoczni po pierwszym konkursie. No i w drugim też będzie chciał być wysoko. No jest 13, więc no nie tak aż wysoko. Myślę, że tu zwycięstwo będzie ciężko. Ale Domen Prevc w ogóle wygrał kwalifikację Domen Prevc. Co do Domena, to było pewne, że nic nie zawojuje w turnieju czterech skoczni, bo bez przesady. No. Wszystko wszystkim, ale jest zbyt młody. Myślę, że 17-latek to trema i widać, jak on skacze, co nie? Tak, niekiedy, a chujowo mi wyszło, jebnę na dwie narty. Po co się przejmować? I co do Polaków? A czemu Rysiek? Jako 31 się zakwalifikował. Co to za jakieś tutaj? Dziwne. Raz, dwa, trzy, cztery, sześć? Trzech, czterech, pięciu, sześciu. Czemu sześciu lucky loserów? A, no ta, no bo Klemens z Schiffnerem. To mu się fartło. Severin Freund, Daniel Andre Tande i Jernej Damien. No to mamy naprawdę niezłą czołóweczkę tutaj. Najpierw się napiję. Pierwszy kwalifikacja Domen Prevc dopiero 23. No słabo. Ten drugi konkurs w ogóle moim zdaniem dla Polaków o wiele słabiej niż pierwszy Rysiek, ale poleciał. Będzie skok, ole poszedł. To, żeś się poprawił, ale co to daje? Jak Maciek Kot miał dość długą przewagę 8 punktów po pierwszej serii. Więc tutaj skok wystarczy nawet 130 właśnie 1,5 metra, czyli tyle samo ile w pierwszej serii, by wyprzedzić Ryśka. Kolejny już Polaków, ale mamy Polaków teraz. No to Kamil, leć.
No to nie jest jakiś skok zabójczy, ale też 132,5 metra. I zobaczcie. To, co lubię najbardziej w Deluxie. Skoczył o metr dalej, ale musiał dostać tak fatalne noty, że przegrał o 70 z Maćkiem. Ważne, że na czele dwóch Polaków. Co zrobi Andros Fanabel? No, dużo nie zrobi. Ale skoczył po dobie coś trochę gorzej, ale widzicie, co w gapa naprawdę wysoki dzisiaj poziom, bo powyżej 130 metrów przeważnie tutaj wszyscy ci, co przeszli do drugiej serii, skakali. No to teraz poleciał Markus o wiele, wiele dalej. No i Klimek. Kolejny skok Klimka. Czy też wyrwie mu tak narty? No właśnie, no właśnie. Ale ciuteńko, no po prostu już Klimkiem to już tak lekko w ogóle wychodzę z progu. Nie wiem, co on ma tu wygrane. Jako że jest najgorszym kurwa z Polaków, czy co? Nie wiem. To on ma to samo wgrane, co te Kazachowie i Koreańczycy. Dlaczego nie ma? Przecież mogę skakać takim Piusem Paszkę 131 metrów, tak? Bo on ma wgrane to samo, co każdy Niemiec. Ale taki kurwa Kazach czy Koreańczyk ma coś takiego wgrane, że przy wyjściu z progu on dostaje no po prostu głupoty ludzkie jeszcze gorszej chyba niż Clemens. Po prostu narta mu od razu wybija do góry i opada w dół, gdy chce go już ustabilizować, co nie? No i dlatego Kazachów niestety nie ma. O, no trochę mocniej szarpło. O, domenty, wariacie. Dlatego ani Kazachów, ani Koreańczyków prawdopodobnie nigdy nie zobaczycie <clears throat> w konkursie jakimkolwiek, bo ich się po prostu nie da opanować w locie. I przeważnie są gdzieś na końcu. No Kazachy są na końcu, Koreańczycy tam jeszcze walczą, ale teraz co porobił Mister Adamo 15? No widać, że to jest mistrz świata w skokach narciarskich, nie oszukujmy się. Zajebiście skoczył, powiem wam szczerze. Wyjście z progu, to co ja lubię najbardziej, jak już wyjście z progu jest wysokie i ta pierwsza faza lotu jest dobra, to potem już tylko trzeba właśnie tak jak teraz Romanem stabilizować lot. Na razie jest dobrze, jest pierwszy, piąty, szósty. My kurde, będziemy mieli jeszcze jakiegoś Polaka nam wyżej, bo nawet teraz nie. A nie, no Stefana mamy na tam chyba 13 miejscu. Tu chujowy z progu, przyznaję się. Sorry, Andy.
Mamy Piotrka. I mamy Stefana. Dwóch Polaków. O chuj. No po prostu rekord. Więc słabo, słabo. Niestety w tym konkursie będzie słabo co do Polaków. Kolejny mistrz, kurwa, któremu narty wyrywają wyżej niż lecą. Anze Semenic. 18 skoczków do końca. I w następnym konkursie, jeżeli oczywiście będziecie chcieli, 700 łapek i jedziemy do Bischofshofen. Skończymy turniej 4 skoczni. Wiadomo, czym szybciej łapek nabijecie, tym szybciej skończymy. No to potem, nie wiem, albo bierzemy sobie na przykład, nie wiem, drużynówki same, albo robimy puchar normalny świata w skokach i wtedy wyłonimy najlepszego skoczka, moim zdaniem tutaj, jak ja skaczę w Deluxie. Też będziemy skakać tak jak teraz wszystkimi, całą 60 tam jakąś grupą. Jeżeli będziecie grzeczni i dobijecie dużo łapek, wrzucę wam na Zippyshara. Właśnie, gdy wybijecie do 700 łapek, a żebyście mieli troszeczkę chęci, bo łapki trzeba nabijać, bo łapki to jest ta motywacja, co nie? Więc jeżeli chcecie, to wybijamy 700 łapek i nagrywam wtedy skoki w Bischofshofen, a w opisie pod właśnie kolejnym odcinkiem, który będzie ze skoków, wrzucam wam paczkę skoczków, bo bardzo chcieliście. Dostaniecie na Zippyshara, czyli na bezpłatnym linku, żebyście mogli tylko kliknąć download i yep. Nadal prowadzę, dodajmy. I mamy Stefana na 13 miejscu, już 13 skoczków. A może teraz zobaczmy, jak Stefan skoczy. I potem dokończę rozmowę. Stefana skok będzie, no taki 2 na 10. To nie będzie dobry skok. 7. miejsce dopiero. <clears throat> Więc nie wygram. Sebastian Colloredo 12 pierwszej serii. Ja pierdykam, Włosi to są giganci ze stali. Nie skomentuję. Kontynuując, wrzucę wam tą paczkę skoczków taką, jaka jest tutaj. Czyli wykonana, jak to się mówi dla mnie, ten 60 tam jest 6 czy 5 skoczków. I będziecie sobie mogli pobrać i zagrać sobie właśnie nimi. Tam będziecie mieli też drużyny. Właśnie, no ten skok Piotra też nie był zbyt dobry. Trochę nim falowało. Czyli będziecie mieli... Myślę, że Mr. Adamo tutaj będzie wysoko. Tym skokiem naprawdę dał radę, że będzie w pierwszej dziesiątce na pewno. No kurwa, co wy macie w tej drugiej serii? Wanciura. Ja pierdolę, masakra.
Włosi. Dwóch Włochów. Jeden na 8, drugi na 12. Nie wierzy. Nie wiem, co się dzieje z nimi, ale to jest jakiś boczny wiatr i ich macha. Chociaż wreszcie skoczył daleko. Drugi. Przegrywa ze mną. No ale to już naprawdę będzie ciężko, żeby teraz to ugrać. Więc naprawdę opłaca wam się dać łapkę w górę. No, Andy, wreszcie. Mamy zmianę fodera, lidera. Nie będę liderował do końca. Andy Kofler na razie. Vincent. W ogóle zobaczcie, jakie jest porównanie. Vincent dobrze skacze w tym, w realu i tu u mnie też nawet zajebiście sobie skacze. W 16 w kwalifikacjach. Na pewno będzie wysoko bo w najgorszym wypadku siódmy, w co nie wierzę, bo nie wierzę, cała piątka skoczy dalej niż to 130 parę metrów, bo tu już sam Stiernen skacze tylko 131 może i pół. Nie, 131, bo to nie doszło proszę 50, więc przegrywa nawet z Alexem Insamem. Nadal jestem na miejscu trzecim. Taku Takeuchi. A potem ta dość trójka najlepsza. No, Takeuchi wyrwał. Oj, wyrwał. Wyrwał. Jednej. Mistrz Słowenii. No, po pierwsze, no, można tak powiedzieć, po pierwszej serii pokazał, że jest mistrzem Słowenii, bo jest w ogóle najlepszym ze Słoweńców i dość dobrze, ale w drugiej serii przegrywa i to, uj, wyraźnie. Ale są skoki powyżej 130 metrów, naprawdę. Wszyscy bardzo równo skaczą. Daniel Andretande. Co zrobi Daniel? Co oni tak na 130 metra teraz skaczą? Severin. No, wszystko w nogach Niemca. Ale wyrwał. To będzie zbyt, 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 zbyt duże wyrwanie. Znów 130-metrowe nawet nie. Jestem na podium. Andy i Vincent są wyżej ode mnie. Ale co jak co. Cała trójka wspaniałych, czyli Jernej, Daniel i Severin, bardzo się zmieniło, bo Daniel był trzeci, a spadł na czwarte. Czyli no, najlepiej, można tak powiedzieć, z tej całej trójki, bo Severin jest szósty, a Jernej 11. Co do Polaków, Klemens 30, więc jest punkcik. Niestety Sebastian skoczył jeszcze gorzej. Z Polaków dalej, 19 Kamil, 18 Maciek, czyli o wiele lepiej niż w pierwszej serii. Stefan spadł, bo był 13 z 16. Piotrek też spadł, bo był 10 i jest teraz 15. No najlepiej to wyszedłem ja w tej akcji, bo byłem 20 chyba któryś. A jestem trzeci, więc naprawdę szacunek. Jak tam wygląda klasyfikacja po dwóch konkursach turnieju czterech skoczni w wykonaniu MrAdamo15? Jest to bardzo, bardzo dobrze, bo Stefan Hula jest drugi. No, mógłby być wyżej, gdyby trochę poleciał lepiej, chociaż jakby był 10, to nadal byłby pewnie liderem. A tak to wyprzedza go Francuz, Vincent. Maciek jest siódmy. Ja jestem ósmy, więc dobry awans. Piotrek jest 14. Andrzej spadł, bo Andrzej był wysoko. Andrzej był w tym. W pierwszej dziesiątce był, pamiętam. Z Klemensem, a oni teraz trochę spadli. Tak mi się zdaje. No ale reszta to jest jako jest. Nadal bez punktów jest jakiś Polak? Tak, Dawid. Tak, Dawid w dwóch konkursach nawet nie pofrunął daleko, więc niestety Dawidek 45 i to jest jedyny Polak, który na razie bez punktów jest. Bo tu widzę, że nawet Janek ma już punktów trochę. Kamil, co nie miał, też jest... Gdzie jest Kamil? Ty, wariat. Stocha nie widzę. Bo nie mogę skończyć odcinka, dopóki nie znajdę Stocha. Jest. 29. Mogę naprawdę zapisać tą grę. Jeżeli chcecie więcej, zostawcie łapkę w górę. Ja tam lubię sobie tak poskakać, pogadać o takich kombinacjach, jakim są skoki narciarskie, bo to jest coś. Ja wam dziękuję. Pamiętajcie, łapka w górę, subskrypcja, bo to jest podstawa. Już mamy 60, chyba 1 tysięcy z groszami. Jest dobrze, bliżej setki niż dalej. Trzymajcie się na razie. Cześć.